Powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Piesełał. A to jak widzicie kolejny odcineczek z naszej kochanej giereczki zwanej Slime Rancher. Tak, moi drodzy, widzę, że się mi troszeczkę mikrofon postanowił zbuntować i nieco się rozlegurować ostatnimi czasy. Ale jak widzicie, jesteśmy dalej na naszym pięknym, kochanym miejscu zwanym konserwatorium. O, tak to można nazwać, konserwatorium. Pisaliście mi parę, parę rzeczy, jak się dostać do tej wyspy, że jest przejście pod wodospadem gdzieś. Ale gdzie ten wodospad jest, tego nie mam zielonego pojęcia. Będziemy tego szukać, a zarazem chcę spowodować zadowolenie naszego kolegi Bum Buma dzisiaj, żeby był zadowolony i odkrył nam nieco tajemnic. Także więc dzisiaj nasze bumboszki dostaną może troszeczkę insze jedzonko, bo dostaną pierdbiety. Cyk, cyk, cyk. A co? O! A co lubią nasze tutaj kochane slajmy wybuchowe? Mięso. Dobra. Slajmy wybuchowe lubią mięso. Ała. Nie, ciebie nie chcę. One lubią mięsko. Dobra. To skoro lubią mięsko, to sobie załatwimy te mięsko dla nich. Oczywiście. Cześć, kochane. Trochę was za dużo chyba tu jest. Uwolnimy was. Tak, możecie sobie żyć. Cyk, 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 cyk. Dobra, dorosłych mamy 40. 20 małych. To tam od razu się nic nie stanie. Tak, tak, tak. Lostro 2. Dobra, żadnych starszych nie mamy, przyjaciół. Jeszcze będzie można zebrać po drodze jakieś dodatkowe te, tak myślę, dla naszego przyjaciela. A przy okazji się będę rozglądać za przejściem na wodospadzie, tam na tej naszej mapie, żeby dowiedzieć się, jak się dostać do tej nieznanej lokalizacji. Bo tak mi pisano w komentarzach. Zobaczymy, sprawdzimy, się przekonamy. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania idziemy najpierw chyba spać do ranka. I co? I widzimy się na naszej wyspie.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy z powrotem u nas, tutaj w naszym miejscu kochanym, zwanym wulkanicznym. Ja to nazywam po prostu wulkaniczna wysepka. Dobra, wszelkie kurczaczki, nie kurczaczki będziemy łapać, bo potrzebujemy te nasze kochane stworki, potworki, jak nigdy. Tak, dosłownie można to tak powiedzieć. Oczywiście, moi drodzy, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, jeśli tego nie robicie. Oczywiście dziękuję za wszelką różną formę wsparcia, nawet pisemną, na komentarzach, bo to zawsze powoduje rozwój kanału, z czego i tak jestem was bardzo, bardzo dumny. Bo to dzięki wam właśnie kanał się tak super rozwija, bo inaczej tego nie mogę opisać. One już wciągnęły kurczaki? Tak, wciągnęły większość kurczaków. No cóż, co było, to było. Idziemy dalej. Przez boomowe sobie przejdziemy tutaj, bezpieczniejszą trasą. A może znajdziemy jakieś rzeczy fajne w postaci diamencików. Byłoby subcio. O, chodź, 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 chodź. Dobra, gałgan jeden. Jeden gałgan jest. Chodź. Kurczaczek, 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 kurczaczek. Wiem, że wam zabieram jedzonko. Wiem, przepraszam z góry. Au, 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 au. Twarzy. Dobra, czy tutaj coś będzie? Jest tylko i wyłącznie ore. Szkoda. Radiant Ore też fajne, ale nie tak bardzo fajne jak to, co potrzebujemy innego. Dobra. My potrzebujemy czego innego. O! Pyk. O, to was będziemy bardziej potrzebować. Chodź. Chodź. Od onion wyrzucę, to sobie niech zjedzą tam stworki, potworki. Cyk, cyk, cyk. Chodźcie tu. Oil. Ciebie też wezmę. Was nie chcę. Wy jesteście wystarczająco kochane, słodkie bestyjki. Kurczaków tutaj dużo już uświadczymy. Dobra. Hopsasa. Przechodzimy sobie magicznymi miejscami i wychodzimy w pięknym rejonie. Naprawdę piękna jest ta gra. Cudowna. Oczywiście, moi drodzy, za niedługo dojdzie upgrade, jak to wam powiedzieć, mojego sprzętu. Będziecie świadkami lepszego sprzętu. Spokojniej będziemy mogli grać, działać i w ogóle będzie elegancko. Zjadłeś, gałgan.
Ale nie musiał... Hen naprawdę jest ognioodporny? Łopanie. Dobra. Pora nakarmić naszego przyjaciela. Rostro trochę dostanie, trochę tonhenów, trochę henhenów. I na dodatek sicheny. Screenshot! I boom! A, wybuch nam. Panowie! Dziękuję. Ile tu jest rzeczy? Ember Valerie Portal. Tutaj też jakby było przejście jakieś. Ember Valerie Portal. Diament! Diament tutaj był. Coś jeszcze dostaliśmy, bo mieliśmy dwa. Science to nie. Blueprints. Warptech. Star Portal. Ember Valerie Portal. Dobra, mamy te dwa portale. Już. Super, jeszcze jest trochę nam do odkrycia tutaj widzę. To raczej nie jest koniec gry. Dobra, przeczytajmy. This gate is still sealed too, so I really must have been the first to enter since it was abandoned. It was here that I my first doubts. I thought I was talking to engineers, problem solvers, people who could fix what I found. Because they left the labyrinth and met up here, I saw they were smiling. They were excited at the sight of opportunity. The company has sent their money people, no energies. I don't think they have considered stabilization. Before it's all collapsed. Niedawno później wszystko się zawaliło. Czyli co, my tutaj nie przejdziemy? Choć tutaj to jest jeszcze dużo nam. Nas czeka jeszcze, widzę. To mnie ciekawi, te Unknown.
Dobra. Dobrze, moi drodzy, zaraz do was wrócę. Oczywiście, po dokładnym przetłumaczeniu jeszcze raz tego samego, żeby mieć pewność, że dobrze to zrobiłem. Więc zaraz do was wracam. Dobrze, moi drodzy, jestem, tak jak dobrze sobie przetłumaczyłem troszeczkę, poprawiając, ktoś znalazł tutaj coś. Był to wielki labirynt, po wyjściu ludzie, po prostu firma postanowiła, no nie zadbać o to i w ogóle wyciągnęła z tego pieniądze jak się tylko da. Przez to się to zawaliło, bo nie dali inżynierom pieniędzy, a dali ludziom bogatym. I to się przez to zawaliło. Także więc tak to tutaj wygląda. Też musimy zobaczyć Stargate Strike. Tutaj też jest jakieś wrota. Tutaj były lekko otwarte te wrota, pamiętacie? Tutaj to było The Slime Sea, ale ciekawe. Jakby tutaj się przedostać do tego Uncoven. No dobra. Co my tutaj jeszcze potrzebujemy? Musimy się przedostać gdzieś. Tu, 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 tu. Dobra, do domu musimy się wrócić. Ale to już raczej przez drogę niezbyt bezpieczną. O, tak to mogę nazwać. Typekaj. Tyk, tyk, chodź, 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 chodź. O, olej to chętnie wezmę. Chodźcie tu, oleje. Au, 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 au. Au, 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 au. Boli, wiem. Jest że boli, boli, wiem. Dobra. Wrócimy sobie do domku. Przygotujemy sobie portaliki może. Do tej miejscóweczki, żeby już tak nie chodzić. I w ogóle. Supsika jej. Dobra. New message. Okej, new message mamy, moi drodzy. Nowa wiadomość. Od kogoś nam bardzo ważnego. Więc zobaczymy. Rzućmy to, co mamy tu. Cyk, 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 cyk. Ale zanim jeszcze zrobimy te wszelkie inne rzeczy. Mamy jednego, widzę, przyjaciela zabraliśmy ze sobą. Chcę zobaczyć, co mamy do możliwego do zrobienia jeszcze. Unilites to nie. Upgrade.
Dobra. Koszt. A, będziemy potrzebować Tanguard, to nie. Tanguard jeszcze nie. Storage cell to z czasem. Warp Tech. Ember Valerie Portal. Stargate Start Portal. Ember Valerie wolę. Tak, wolę Ember. Do Embera się teleportować, moi drodzy. Wypuścimy naszego przyjaciela. Żyj! Dobra, lecimy, odbierzemy sobie wiadomość. Open Inventory, Unilites. Aha, i okej, tutaj teraz... Dobra. Czyli działa tak ten portal, tak? Będzie działał nam. Aha, okej, czyli on działa tak, że teraz on teleportuje nas z domu tutaj. Ale tutaj byśmy musieli mieć na przykład portal też powrotny do domu. Dashpad, Blue Home Portal, Green Home Portal. O, na przykład tutaj mieć. T i wracamy na przykład tak. Tak wrócimy sobie do domku. Okej. I jesteśmy w domku. Okej, fajnie. Super. Działa taka technologia. Dobra, odbierzmy telefonik. Co tam do nas rzuca się? O, ile ludzi, dwójka ludzi. Mochi, hi B, I have something for you to try and be honest if the work going to be super creep out. I create a blueprint, znalazłem, stworzyłam jakiś klucz, specjalny archiwalny klucz do dronów. Okej. Zaczyna się trochę. Drone Archive Key. I said sure, because I have no idea. Both the drones are the page of my journals. Były pomocne podczas moich przygód. Nie ma to, wiem, że to nie ma żadnego sensu, ale można spróbować. Jeśli zadziałają, to będzie bardzo fajnie. Aczkolwiek nie wyjaśnione, co ta wyspa ma do zaoferowania. Well, jestem zadowolona, że mogę tobie pomóc. Are you still right? Ach, I didn't say that. I'm just a stupid kid. Don't tell me it works or not. Because I don't really think that. Okay. Later, later. Ach, cała Mochi Miles. Cudowna kobieta, fajnie się da. Dobra, Orden do nas ma jakąś sprawę. Hola, Beatrix. Fajnie, że ciebie widzę. Ostatnim razem widzę, że znalazłaś coś ciekawego.
Okej, monolit struktur. Co to może być za monolitalna struktura na końcu wyspy? Scary stuff. But maybe hunt the core to storage flora. Okej, something does at all ruins we discovered across too far, far range. Have never looked as... Okej, far harmed. Sure, we don't know their purpose or nie wiemy co lub kto to wybudował. Wiemy, że to ma respekt dla tego świata. But maybe happened anyway. Sometimes we are thinking your steps, flowers crash only to step on another. Okej. Szkoda, że nie zdążyłem dorosnąć, żeby być pierwszy w tym miejscu. But nie wszystko stracone. Rebel Island is seem to be thriving for now. Natura znajdzie balans, but is not a... Ale to nie jest gwarantowane. Ach, look me get purchase of you. Leo Beatrix, keep you. Mam coś dla ciebie. Good luck, Beatrix. Okej, dziękuję. Moi drodzy, mamy klucz jak. Tak, mamy jakiś magiczny klucz. Jeszcze trzy niewyjaśnione slimy do znalezienia, tak. Trzy niewyjaśnione slimy. A co to za klucz? Tak. Mistake description algorithms to unlock access to archived logs on research drones. Okej. Rzeczy archiwalne. Okej, Jellystone potrzebujemy. Dobra. Biorę się za poszukiwanie Jellystone'a. Nie, nie chcę tego. FN, gdzie tutaj było resources? Jellystone. On the range, deposit the... Nie diamond, tylko Jellystone, okej. Intro de la semi-hard mixture on slime, possible reserve for pro. Dobra, czyli musimy po prostu poszukać Jellystone'a. A przy okazji poszukamy paru rzeczy. Bo to też się przyda, taka prawda. Ładny zachód słoneczka nam tutaj się zrobił. No i co, moi drodzy, mamy jeszcze spokojnie troszeczkę minut na poszukanie Jellystone'ów. O, ale tutaj mnie nie było akurat ostatnimi czasy długo. Dobra. Tutaj jest te przejście nasze. Jellystone. Ui, jupi, kajej. Wodę sobie zbierzemy, bo ona się nam też przyda. Tak jak wiecie, o co mi chodzi. Kochane, spokojnie.
No ale wody dużo tu jest, łopanie. W sumie dobrze, że jest dużo wody. Dużo wody, dobry znak. No tak, takie spokojne szukanie. O, Jellystone właśnie tutaj jest, jak widzicie. Jak się tam dostać tam akurat, bo nie pamiętam. Jak ja się tam dostawałem ostatnim razem? Chyba tu. O, panie, przyjaciele. Dobra, tędy się dostawaliśmy, ale wiem, że tutaj jest Jellystone, tak myślałem. Dobra. Już, już, już opuszczam wasze rejony, przyjaciele. Ała! Widzę kolejny Jellystone. UPK. Tutaj jest te przejście do Ember Valery. Te drugie przejście, o. Tak? Nie. To jest te pierwsze przejście, ale to... Ej. I? Tak, to jest te przejście, dobra. To samo przejście, ale troszeczkę inaczej się do niego dochodzi. Patrzę za Jellystone'em, moi drodzy. Mamy go trochę, co prawda. Żebyśmy wiecie, o co mi chodzi, żeby na następny odcinek było znowu też nieco materiałów. Dobra. Tu przejdę. Nie, tutaj już nie. Dobra. Siup. Dobra, tu. Musimy iść tutaj z powrotem. To jest ścieżynka. O, tutaj z tą ścieżynką chciałem przejść się. O, też jesteście, widzę, że tutaj bardzo nieprzyjemni dla mnie. Przyjaciele jedne gałgany. Już, już, już was nie będę męczył. A tutaj przejście? Uuu. A, dobra. No, fajnie, super. Mamy przejście tu. Tak, wiem, że tutaj jesteście, nie musicie mi tego zaznaczać 50 raz, przyjaciele. Że czuję waszą obecność.
Ale że z tyłu tutaj były te slimy, to ja nie wiedziałem chyba. A nie wiedziałem, co ja gadam. Ale Jellystone'a nie macie, kochane slimeki? O, macie Jellystone. Nie mówicie? Kochane. Chodź, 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 chodź. Każdy Jellystone się nam przyda. A tu jeszcze kolejny. Dobra, super. Powinno wystarczyć nam na następne. Szkoda, że tylko dwa. Siup. Siup. Coś tutaj musi być. No oczywiście, tak myślałem, że będzie. Cyk. Boombox! Boombox, moi drodzy, mamy. Cudnie. Boomboxik znaleźliśmy. Jestem bardzo zadowolony. UPK. I puch. Dobra, mamy trochę Jellystone'a. Także więc na spokojnie sobie to ogarnęliśmy. Raczej Jellystone'a powinno wystarczyć. Jeszcze się tutaj rozejrzyjmy. Nieco za nim. Tutaj gdzieś było przejście do niego. O, tutaj do jaskini było, w którym też czasami się trafiał Jellystone. O, właśnie, o Jellystone mowa. Pach. Trzy. Też Jellystone. Pach. Takie fajne, warto wiedzieć miejsca. O, 3 Jellystone'y tutaj były. O kurczę, mogę przyjść od razu. Piu, piu. Plus wave. Dobra. No ale dobrze, moi drodzy, zbliżamy się do końca odcineczka. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Za to, że byliście, za to, że dzięki wam ten kanał się tak super rozwija. I naprawdę dziękuję wam serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczyska w następnych odcinkach. No i co? Jeszcze tak na zakończenie wskoczę tutaj na domek. Pożegnać was, łuf, łuf, trzymajcie się. No i do zobaczyska, pa!